E, no całkiem w ogóle chyba się też mało kto spodziewał, że się tak zmieni, idąc spać o dwudziestej pierwszej do dwudziestej trzeciej, ale nie o tym. Najważniejsze dzisiaj, żebyśmy z powrotem wrócili szybko do tej normalności, do tego życia, bo chyba najgorsze, co było w tych wyborach, niezależnie od jednej i drugiej strony, to ogromne skłócenie ludzi. Ogromnie dzisiaj się poróżniliśmy i widzę to dzisiaj na wszystkich grupach. Specjalnie nie zabieram głosu, ale to jest dramat. To jest dramat, jak ludzie, swoi przyjaciele, grupy, które mają łączyć, grupy, które gdzieś tam są forami dyskusyjnymi, dzisiaj dzielą i prowadzą do takiej dezintegracji ludzi. I to jest chyba najsmutniejsze w tym wszystkim. I mam nadzieję, że szybko się ogarniemy. Wracajmy do życia. E, czas pokaże, co będzie. Wielu z Was jest zawiedzionych, wielu z Was jest zachwyconych. I e, tak naprawdę dzisiaj e, najważniejsze to jest to, co każdy powiedział. Dobro Polski. Niezależnie, e, może wiele dróg byłoby dobrych, ale najważniejsze dla nas jest Polska. Najważniejsze jest to, żebyśmy mogli razem tutaj dobrze żyć, żeby ludzie od nas nie uciekali. To jest najważniejsze. Zostańmy w Polsce, e, traktujmy Polaków na pierwszym miejscu, nie wspierajmy tak innych jak nas Polaków, czyli to, co mówiłem, służba zdrowia dla nas na pierwszym miejscu. Oczywiście, tak jak ktoś pisał, w ciężkich przypadkach zawsze trzeba ratować życie, ale mówię, na pierwszym miejscu Polak, na pierwszym miejscu Polska, na pierwszym miejscu polski biznes, więc warto, aby też przeciętny Kowalski płacił mniej za rachunki, jeśli się to wszystko da, skoro w innych częściach świata się da. I mam nadzieję, że to, co widzieliście i zostało podpisane u Sławka Mentzena, będzie obowiązywało, będzie to jakiś pierwszy krok ku lepszemu. Jestem ciekaw waszemu, waszego zdania, co o tym sądzicie, ale bardzo jestem ciekawy, jak macie pomysł dzisiaj, żebyśmy z powrotem nie, nie kłócili się, nie mówili, kto miał rację, kto nie miał, bo tak naprawdę nikt z nas nie wie, jak było naprawdę, co stoi z tyłu, co jeden kandydat zrobi, a co drugi by zrobił. Nie wiemy tego. Teraz tylko liczymy na ten czas i tak jak widzicie, chciałbym, żeby dla Polski było jak najlepiej i mam nadzieję, że ktoś będzie się chociaż chciał postarać, czyli prezydent Nawrocki, który został, ma teraz czas, żeby się wykazać, żeby zrobić dużo dobrego dla Polski, żeby się pochwalić, że coś dla Polski da się zrobić i trzymajmy się tego, że będą dobre zmiany. E, bardzo jestem e, ciekawy, czy Sławek Mentzen to mój kolega? Nie, nie jest moim kolegą. E, po prostu wiele razy występował w Biznes Misji, jest przedsiębiorcą. E, jeśli chodzi o podatki, naprawdę ma dużą wiedzę. Ja jakby, jeśli chodzi o przedsiębiorczość, to uważam, że i jeśli chodzi o jakąś politykę, to, to jest to jeden z, z ludzi, którzy ma największą wiedzę i dlatego e, tutaj o tym wspomniałem.
I nie kłóćmy się, widzicie, już w komentarzach zaczyna być zaraz, a nie jesteś za tym, jestem za tym. Nie, nie, to nie był ani jeden mój kandydat, ani drugi mój kandydat. I tak jak ktoś powiedział, nie kłóćmy się, znajdźcie na ten sposób, żeby tu w komentarzach nie było fali hejtu, tak jak dzisiaj ona się wylewa, bo wielu z was jest, mówię, zachwyconych, a druga część jest zawiedzionych, ale dalej jesteśmy Polakami, dalej mamy tą samą Polskę, dalej w tym samym miejscu mieszkamy, dalej jesteśmy sąsiadami, dalej musimy współpracować, dalej musimy tworzyć firmy, iść rano do pracy, zaprowadzić dzieci i czy jest sens, żebyśmy się kłócili o to, kto wygrał, jak tego już teraz nie zmienimy. Teraz możemy iść do przodu, razem mówić, co powinno się stać, walczyć o to, patrzeć na ręce, ale przede wszystkim żyć, bo najważniejsze jest ten najmniejsza mała ojczyzna nasza, czyli nasz świat wkoło, nasze podwórko, nasi znajomi, nasza rodzina, nasi bliscy, nasi przyjaciele. Nie zapomnijcie o tym, bo tylko tak możemy iść do przodu. Jeśli się pokłócimy jako Polacy i będziemy dzisiaj sobie wbijać noże, tragedia, tragedia. E, więc e, bardzo Was o to proszę i mam nadzieję, że też dla Was jakby ten czas szybko wróci do normy. Ja się już nie mogę doczekać, że skończyły się te plakaty, propagandy, e, rozmowy z jednej strony, z drugiej, bo sami wiecie, na pewno każdego z Was, niezależnie za kim byliście, dotknęło taki poziom e, manipulacji, taki poziom e, pokazywania różnych głupot i mówię, na obydwie strony, na każdą tak naprawdę, na każdego kandydata, jakbyśmy zobaczyli od startu. Strasznie, że to są, że wybory są tak brudnymi i tak rzeczami, do których trzeba aż sięgać, a nie możemy wybierać na to, co jest dobre. To tak naprawdę yy, myślę, że tyle. Nie wiem, co dalej będzie z, z, z kandydatami, co będzie z polityką, bo zajmuję się biznesem i chciałbym promować biznes, nie za bardzo się mieszać, aczkolwiek ta polityka dotyka biznesu, stąd o niej mówimy, ale ja też staram się być blisko z ludźmi, bo wiem, że relacje i te pozytywne relacje budują, więc jak widzę skłóconych ludzi, nawet w naszym towarzystwie, w naszym sąsiedztwie, w naszej rodzinie, to jest to złe. Mam taką grupę absolwentów, gdzie studiowałem i jak dzisiaj widziałem, jak się wylewa ta frustracja, no to jest straszne. I, a może po prostu zachowajmy ją dla siebie. Wielu z nas może się nam to, yy, myślę, że przełożyć na pozytywną korzyść. Tyle. Robimy swoje właśnie. Trzeba iść do przodu, zapierdzielać, rano trzeba wstać, yy, iść i zarabiać pieniądze, walczyć o nasze dzieci, o to, żebyśmy w tej Polsce mogli mieszkać. I tak jak mówię, róbmy wszystko, żeby Polak był na pierwszym miejscu, żeby polskie firmy były na pierwszym miejscu, żebyśmy się mogli rozwijać, ale bądźmy otwarci na innych, tak jak powiedzieliśmy, otwarci to znaczy, że jak ktoś przyjedzie z, z innego kraju, to tylko do pracy, tylko kiedy pracuje, powinien według mnie, oczywiście moje zdanie, być w Polsce. Jak nie, tak jak w Anglii, jak, tak jak w, w Dubaju czy w Stanach, musi wracać do swojego kraju, bo my mamy wspierać siebie. Mamy tutaj powodować, że Polacy będą dumnie mieszkali w Polsce, chcieli wracać do Polski, rozwijać się, mieć tu rodziny i na tym się wszyscy powinniśmy skupić. Nie wiem, co zrobi rząd, ale wiem, co my możemy zrobić. My możemy być razem i tego wszystkim Wam życzę. Dobrego dnia i dużo, dużo e, dobrych chwil do, i przejścia do normalności jak najszybciej. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.